Umówmy się, ale antagoniści w jakiejkolwiek historii są naprawdę kluczowi. W końcu, jakby nie było, to właśnie oni pchają pewne wydarzenia do przodu albo dają naszym bohaterom cel do dalszego działania. I cóż, jakby nie było, w Overwatchu poza całym Talonem czy innymi organizacjami mamy łącznie dwóch antagonistów, czyli Ramattrę i Doomfista, którzy od kilku dobrych lat są odpowiedzialni za dość sporą masę różnych wydarzeń. Niemniej od jakiegoś czasu postacie te stanęły w miejscu i od bodajże dobrych 2 lat ich fabuła nie jest jakkolwiek rozwijana, a na pewno nie tak jak kiedyś. I cóż, odcinek ten powstał tak naprawdę tylko dzięki wam, gdyż na naszym Discordzie zrobiliśmy głosowanie, jaki temat odcinka chcielibyście następny, także cóż, wygrali antagoniści, także macie antagonistów. No ale tak, z tego miejsca zachęcam was jeszcze do zostawiania suba na tym kanale, bo nie powiem, ale ta statystyka trochę mnie boli, jak i również zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, gdzie możecie śmiało poruszać tematy czy to lorowe, czy gameplayowe z Overwatcha. No ale dobra, już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Także na początku zacznijmy od postaci Doomfista i Ramattry, którzy dla tego uniwersum są chyba najbardziej kluczowymi postaciami. W końcu, jakby nie było, to praktycznie każdy z nich jest odpowiedzialny za jakieś konkretne wydarzenie. Dla przykładu, Doomfist jako lider Talonu stał za porwaniem doktora Siberiena, zmieniając go w swoją najpotężniejszą marionetkę, czy też za przeciągnięcie Gabriela Reyesa na swoją stronę, tym samym doprowadzając do buntu w Overwatch. Niemniej co do Ramattry, to ten jako jeden z buntowniczych omników z Shambali był odpowiedzialny za powstanie w Kings Row, gdzie chciał uwolnić zniewolone omniki z rąk ludzi, jak i również to właśnie on odpowiada za drugi kryzys omniczny. No i cóż, nie będę ukrywał, że samo to już nam pokazuje, z jakimi postaciami mamy do czynienia. Doomfistem, który jakby nie było, pomimo swojej nadludzkiej siły, woli nieco bardziej manipulować ludźmi i działać z cienia, i Ramattrą, który nieco bardziej stawia na brutalną siłę, nie widząc już możliwości negocjacji z ludźmi. Także cóż, możemy zobaczyć, że dwójka ta idealnie się dopełnia i aż chciałoby się zobaczyć ich wspólną współpracę, która jakby nie było, została nam zatizowana na końcu Czarnych Chmur, gdzie to dwójka bohaterów doszła do wniosku, że razem osiągną znacznie więcej. Także jak możemy zobaczyć, Doomfist i Ramattra mieli razem ze sobą współpracować, ostatecznie doprowadzając do drugiego kryzysu omnicznego. Lecz cóż, problem polega na tym, że to wszystko miało pojawić się w kampanii fabularnej do Overwatcha 2, której niestety nie dostaliśmy, przez co ich wątki zostały na ten moment wstrzymane i nie zapowiada się, abyśmy szybko je zobaczyli. I tak, to jest niestety właśnie jeden z głównych problemów antagonistów w Overwatchu, ponieważ przez to, że samo PvE zostało wstrzymane, tak naprawdę Blizzard nie może zrobić z ich postaciami nic więcej. Co dość mocno smuci wielu graczy, łącznie ze mną, ponieważ wielu z nich naprawdę polubiło postać Doomfista czy Ramattry, którzy według mnie są najlepiej napisanymi postaciami mającymi dość spory potencjał, w szczególności Doomfist, który od kilku dobrych lat jest nam przedstawiany jako największy łeb tego uniwersum.
No ale dobra, teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy jakkolwiek da się obejść problem z kampanią fabularną, abyśmy jeszcze zobaczyli tę dwójkę postaci. Cóż, i tak, i nie, ale już tłumaczę. Bo widzicie, przez jak dużą rolę miała odgrywać ta dwójka, Blizzard tak na dobrą sprawę nie za bardzo może coś z nimi zrobić, gdyż ich historia miała iść w kompletnie inną stronę niż obecnie. Ci mieli bowiem być głównym zapalnikiem tego konfliktu, co było nam teasowane w trailerach czy przeciekach, przez co bardzo ciężko coś zrobić z ich postaciami, aby nie gryzło się to z drugim kryzysem omnicznym. Choć wiadomo, nie tyczy się to tylko Doomfista i Ramattry, a całej masy postaci z Overwatcha, ale póki co skupmy się na tej dwójce. No ale dobra, to w takim razie co można zrobić, żeby ci dwaj dalej gdzieś tam pociągali za sznurki? Cóż, to teoretycznie nie jest takie trudne, gdyż chociażby taki Doomfist jako lider Talonu ciągle może gdzieś się przewijać w historii, tak jak było to robione przy wypuszczeniu Maugi, czy opowiadaniu z Maksymilienem, z którego dowiedzieliśmy się, że plany Doomfista nie tylko zagrażają Maxowi, ale również samemu Talonowi, co od razu daje nam nowy wątek dla tego bohatera, który może być gdzieś kontynuowany na boku. Jednak co do takiego Ramattry, to tu sytuacja jest nieco cięższa, gdyż ten jako lider sektora Zero cały czas musi obserwować działania swojej armii, przez co nie do końca da się wyciągnąć jego postać spoza kryzysu. No chyba że Blizzard zdecyduje dać się mu jakąś postać omnika, który będzie jego uczniem, dzięki czemu będziemy mieli wgląd w jego perspektywę. I tu od razu mówię, nie, nie musiałaby być to postać od razu wprowadzona do gry, ale drugoplanowa, coś jak Efi czy Max. Niemniej, co by Blizzard nie zrobił, byłoby to dość ciężkie, aby trzymało się to kupy i w jakiś sposób nie niszczyło kanonu. Aczkolwiek to nie oznacza, że ci nic z tym nie robią, gdyż pomimo problemów z główną kampanią fabularną, Blizzard dalej daje nam nowe lore, a co za tym idzie nowe wątki czy postacie lub antagoniści. Bo tak, jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to zapewne wiecie, że głównym wątkiem fabularnym jest obecnie Oaza, Spisek i grupa Sombry i Żołnierza. Co według mnie jest naprawdę świetne, gdyż dzięki temu możemy dowiedzieć się nieco więcej o korporacjach tego świata, czy samym spisku, który w lore jest największą tajemnicą tego uniwersum. Niemniej samą kwestię, powiedzmy, nowej fabuły omówimy w osobnym odcinku, a teraz przejdźmy do najciekawszego, czyli nowych antagonistów, gdyż tych może trochę się z czasem pojawić. A pierwszy z nich jest nam już teasowany od dobrych 3 lub 4 sezonów, a mam tu na myśli Moirę, której rola przez ostatnie miesiące dość mocno urosła. Bo widzicie, ostatnimi czasy wygląda na to, że bohaterka ma coraz większe wpływy w oazie i nie, nie chodzi mi o to, że ta jest jedną z ministrów miasta, a o to, że ta jest coraz częściej mieszana w różne wydarzenia, czy to przy kradzieży Freaksów, czy budowie nowego obiektu w Runasapi. Dodatkowo od jakiegoś czasu mówi się, że to właśnie Moira może być odpowiedzialna za zmiany genetyczne u wojowników Inti, a co za tym idzie, za wyniszczenie całego ludu Illari. Także cóż, jak możemy zobaczyć, to w fabule Moira powoli ma coraz większe znaczenie, a co za tym idzie, jest bardzo duża szansa na to, że to właśnie ona będzie nowym antagonistą.
Przy okazji, na końcu opowiadania o Morrisonie ten nie ostrzega Illari przed samą Oazą, a właśnie Moirą, twierdząc, że Oderain jest naprawdę niebezpieczną kobietą. Co pokazuje nam, że żołnierz na poważnie może obawiać się Moiry, może nawet bardziej niż samej Oazy. No ale tak, jakby nie było, to sama Moira nie jest jedynym antagonistą w tej części fabuły, gdyż obok niej mamy również dwóch innych mocnych zawodników. A pierwszym z nich będzie właśnie sama Oaza, która od dłuższego czasu kombinuje coś z modyfikacjami genetycznymi na ludziach. I tak, z takich przykładów możemy wymienić ich testy z Vanadem, czyli tą dziwną mazią, która podobno miała zostać wykorzystana na oddział Helix, chcąc wzmocnić ich żołnierzy, lecz jak dobrze wiemy, tym nigdy się nie udało, ponieważ przez atak Freaksów na ich ośrodek ci najprawdopodobniej stracili wszystkie próbki tego izotopu. A kolejnym przykładem będzie ich baza w Runasapi, która powstała w tamtym miejscu specjalnie po to, aby zbierać wszystkie ważne rzeczy związane z wojownikami Inti, aby prawdopodobnie użyć ich mocy do swoich celów. Także cóż, wygląda na to, że faktycznie coś jest na rzeczy i Oazie z niewiadomych przyczyn bardzo zależy na tym, aby udoskonalić swoich żołnierzy i nie tylko. Aczkolwiek teraz trzeba sobie zadać pytanie, po co? W końcu ci jako jeden z najbezpieczniejszych krajów na świecie nie mają tak na dobrą sprawę czego się obawiać, gdyż ich zasoby i technologia dają pewność, że nikt nie może im zagrozić. No chyba że mówimy o grupie trzech zbirów w wanie, no ale mniejsza z tym. Niemniej sama Oaza jest obecnie jednym z dość sporych zagrożeń dla świata, choć poza nią jest ktoś jeszcze potężniejszy. A mowa tu oczywiście o spisku, który w fabule Overwatcha pojawił się przy wyjściu Sombry i wygląda na to, że jest on jednym z najpotężniejszych zagrożeń dla całego świata. No ale tak, od bodajże poprzedniego roku wiemy na jej temat nieco więcej, chociażby to, że to właśnie ona stoi za zniszczeniem Overwatch i w jaki sposób Oaza może wypełniać jej rozkazy. Stąd chociażby ta chęć do modyfikowania ludzi. Niemniej z takich dodatkowych rzeczy to wiemy, że Sombra coraz bardziej zaczyna drążyć ten temat i do pomocy ta wzięła żołnierza i Illari, aby dowiedzieć się czegoś więcej. No ale tak, co do samego spisku, to cóż, nic niestety o nim więcej nie wiemy, poza tym, że ten współpracuje najprawdopodobniej z Oazą, aby ulepszyć ludzkość. A przynajmniej tak mi się wydaje, gdyż nigdzie nie jest to powiedziane wprost. No ale tak, jak sami widzicie, pomimo tego, że sama historia kryzysu nie jest kontynuowana, to Blizzard nie poprzestaje i stara się jak może, aby stworzyć nowe wątki fabularne. Przy okazji umówmy się, ale historia Oazy, Sombry i spisku zapowiada się naprawdę świetnie i cóż, nie ma na co narzekać, tym bardziej, że Blizzard powoli zaczyna wprowadzać nowych antagonistów i kto wie, być może z czasem dostaniemy jakąś postać z Oazy, aby nieco lepiej pokazać ich perspektywę. Dodatkowo dla urozmaicenia tego odcinka mogę wymienić jeszcze przynajmniej trzy postacie z lore Overwatcha, które spokojnie mogłyby dostać miano pełnoprawnego villaina. A pierwszą z nich będzie zdecydowanie Dr. Chao, którą poznaliśmy w opowiadaniu o Hamondzie.
I cóż, z samej tej historii dowiadujemy się, że pani doktor jest jedną z trzech ocalałych osób z kolonii księżycowej, która była odpowiedzialna za modyfikację zwierząt. Dodatkowo ta obecnie pełni niejako rolę szefa w Luciang Interstellar, mając prawie że dostęp do wszystkich poprzednich badań i eksperymentów, o których cóż ta dość niechętnie chce opowiadać, mówiąc nawet, że niektóre z nich były na tyle przerażające, że postanowili kontynuować je na Księżycu. Także cóż, mamy tu postać bardzo podobną do Moiry, która tak samo jak ona wręcz ubóstwia zabawę genetyką i bardzo chętnie zobaczyłaby, jak daleko może się posunąć. I nie wiem jak według was, ale ja bym się nie zdziwił, gdyby nagle się okazało, że poza oazą Luciang również jest jakoś powiązany ze spiskiem. No a drugą postacią, która mogłaby otrzymać miano antagonisty, może być niejaki Hive Mind, który w historii pojawił się co prawda tylko raz, dosłownie na trzy zdania. Co nie zmienia faktu, że jest to dość ciekawa postać, ponieważ on sam jest opisywany jako terrorysta, który podczas operacji Reinharda zabił łącznie 3 z 50 zakładników tylko dlatego, że Reinhard mu w tym przeszkodził. Niemniej jemu samemu udało się ostatecznie uciec Overwatch z dość ważnymi dokumentami dla organizacji. I cóż, to tak naprawdę jedyny fragment lore, gdzie pojawia się ta postać, co nie zmienia faktu, że może ona zostać kiedyś dodana do gry. W końcu, jak możemy zobaczyć, sam bohater pojawił się kiedyś w starych koncept artach, a jak dobrze wiemy, Blizzard coraz częściej je wykorzystuje do tworzenia nowych postaci, tu chociażby przykład Frey czy Hazarda. Także kto wie, być może kiedyś Blizzard wróci do tych koncept artów i ostatecznie dodadzą go do gry. Ostatnim prawdopodobnym antagonistą może być Case, czyli Omni, który prowadził swoich ludzi w podziemiach, a nawet przedstawiał się jako postać religijna. Niemniej samego bohatera poznajemy w komiksie o Smudze, z którego dowiadujemy się, że ten jest dość mocno nieufny co do ludzi i jako pierwszy po śmierci Mondaty prowadzi swoich do walki przeciwko ludzkości. Lecz cóż, ostatecznie Smudze, Winstonowi i Iggy udaje się pokonać zwolenników Case'a, aczkolwiek jemu samemu udaje się uciec i zniknąć z ich radaru. Choć samemu Winstonowi udaje się co nieco dowiedzieć o Case'ie, podejrzewając nawet, że ten może być powiązany z Sektorem Zero. I cóż, na ten moment to wszystko, co wiemy o jego postaci, co nie zmienia faktu, że bohater również mógłby gdzieś się z czasem pojawić, chcąc zemsty na Smudze i Winstonie. Także cóż, jak sami widzicie, w lore Overwatcha powoli coś się gotuje i pomimo tego, jakie problemy są obecnie z Doomfistem i Ramattrą, to Blizzard stara się jak może, by fabuła nie stała w miejscu, dając nam coraz to nowsze wątki czy postacie. Jedyne, co musimy teraz zrobić, to cierpliwie czekać na jakieś nowe informacje, które póki co od kilku dobrych miesięcy pojawiają się dość regularnie, także też nie ma takiego przestoju w fabule, jak niektórym mogłoby się wydawać. Niemniej dajcie znać, co wy uważacie o antagonistach w Overwatchu, czy według was Blizzard idzie w dobrym kierunku, czy jednak byście coś zmienili. Przy okazji, jeśli jesteście zainteresowani historią Ramattry lub nowych opowiadań, to na moim kanale znajdziecie odcinki poświęcone właśnie tym tematom, do których linki znajdziecie w opisie.
No ale tak, z tego miejsca zachęcam Was jeszcze raz do zostawienia suba na tym kanale, jak i zapraszam na naszego Discorda, do którego link macie w opisie i już nie przedłużając, to dziękuję Wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć!